Kaligula, król lojalnościowych popierdolonych testów. Dobra, teraz wchodzimy w klimat czystej psychopatii, takiej z gatunku sprawdźmy, kto ma jaja, a kto zaraz je straci. Bo Kaligula to nie był tylko cesarz, co lubił złoto, wino i kazirodztwo. To był pojebany mistrz mindfucków, który bawił się ludźmi jak kot znudzony myszą. Nie po to, żeby ją zabić od razu, tylko żeby patrzeć, jak się miota i obsrywa ze strachu. Masz miecz, zajeb mnie. No kurwa, śmiało. Kaligula miał taką zabawę. Podchodził do swojego strażnika, typa, który miał go chronić, lojalnego, dobrze wyszkolonego, i wręczał mu miecz. I co mówił? Coś w stylu: masz broń, możesz mnie teraz zajebać. Zrobisz to? I strażnik stoi, sztywny jak posąg. Nie wie, czy ma się śmiać, płakać, czy spierdalać w panice. Bo wiadomo, jak powie tak, to zginie. Jak powie nie, może zginąć za zbyt szybkie odpowiedzenie nie. Bo u Kaliguli nie było złotego środka. Była gra. I on był jedynym, który znał zasady. Uczta, wino, złoto i czysta groza. Pewnego dnia Kaligula robi wielką ucztę. Złote kielichy, jedzenie z czterech kontynentów, muzyka, kurwy, wszystko na wypasie. Ludzie siedzą, śmieją się, próbują nie zesrać się ze stresu, bo wiadomo, jak cesarzowi nie przypasujesz, to jutro twoje jaja będą wisieć w świątyni Jowisza. I nagle Kaligula wybucha śmiechem. Tak bez powodu. Wszyscy zamarzają, no bo kurwa, jak śmieje się cesarz, to może coś go rozbawiło, coś mu się przypomniało, albo właśnie planuje komuś rozjebanie łba o marmurowy stół. Więc ktoś z odwagą pytania jak z kartofla rzuca: panie, co was tak ubawiło? A Kaligula z pełnym spokojem, z totalnie zimnym uśmiechem odpowiada: bo właśnie teraz mógłbym wszystkich was zabić. I nikt by nawet nie pierdnął. I w tym momencie każdy z obecnych zaczyna się mentalnie żegnać z życiem. Czemu to robił? Bo mógł, bo kochał kontrolę. Bo uwielbiał patrzeć, jak ludzie, którzy myślą, że są kimś, w sekundę zamieniają się w drżące wraki. To nie była lojalność, to był strach. I dla Kaliguli to była najlepsza forma wierności. Taka, co cię paraliżuje, nawet jak się tylko uśmiechnie. Morał tej popierdolonej bajki? Jeśli twój cesarz mówi, zabiłbym was wszystkich, ale dziś mam dobry humor, to nie jesteś na uczcie. Jesteś w pieprzonym teatrze śmierci, a biletem wstępu była twoja dusza.